Księga proroka Izajasza. Izajasz żył w Jerozolimie w drugiej połowie królewskiego okresu dziejów Izraela. Przemawiał w Bożym imieniu do przywódców w Jerozolimie i Judzie. Przede wszystkim głosił przesłanie o sądzie Bożym. Ostrzegał skorumpowanych przywódców Izraela, że ich bunt wobec przymierza z Bogiem będzie miał swoją cenę. Ostrzegał, że jeśli nadal będą trwać w bałwochwalstwie i uciskać ubogich, Bóg posłuży się wielkim imperium Asyrii, a potem Babilonu, aby osądzić Jerozolimę. Lecz ta zapowiedź łączyła się też z przesłaniem nadziei. Izajasz głęboko wierzył, że Bóg pewnego dnia wypełni wszystkie obietnice zawarte w przymierzu, że pośle króla z rodu Dawida, który ustanowi Boże Królestwo, tak jak zapowiada to 7 rozdział drugiej Księgi Samuela, że będzie on prowadził Izraela w posłuszeństwie wszystkim nakazom przymierza zawartego na Synaju, tak jak jest napisane w 19 rozdziale Księgi Wyjścia. A wszystko to po to, aby na narody całej ziemi wylało się Boże błogosławieństwo i zbawienie, zgodnie z obietnicą, jaką Bóg złożył Abrahamowi w 12 rozdziale Księgi Rodzaju. Ta właśnie nadzieja skłoniła Izajasza do przeciwstawienia się korupcji i bałwochwalstwu, tak wtedy powszechnym w Izraelu. Księga ta ma dość złożoną strukturę literacką, ale jest jeden prosty sposób pozwalający dostrzec, jak wszystko składa się w jedną całość. Rozdziały od 1 do 39 zawierają trzy duże części szerzej przedstawiające ostrzeżenie Izajasza o nadchodzącym sądzie nad Izraelem. Wszystko to zbiega się w punkcie kulminacyjnym, jakim jest wydarzenie opisane na końcu rozdziału 39, upadek Jerozolimy i uprowadzenie ludu do Babilonu. Ale rozdziały te zawierają również przesłanie nadziei, że po okresie wygnania spełnią się wszystkie Boże obietnice związane z przymierzem. Rozdziały od 40 do 66 kontynuują te obietnice nadziei i ją poszerzają. W tym filmie skupimy się na rozdziałach od 1 do 39. Pierwszy główny fragment przedstawia wizję Izajasza dotyczącą sądu i nadziei dla Jerozolimy. Zaczyna się oskarżeniem przywódców miasta o to, że zbuntowali się przeciwko przymierzu, popadli w bałwochwalstwo i niesprawiedliwość. Bóg zapowiada, że osądzi miasto, posyłając przeciw niemu ludy, które podbiją Izrael. Izajasz mówi, że będzie to jak oczyszczający ogień, który strawi wszystko, co w Izraelu jest bezwartościowe, aby dać początek nowej Jerozolimie, zamieszkałej przez tych nielicznych, którzy porzucili grzech i zwrócili się ku Bogu. Twierdzi, że wtedy właśnie nastanie Boże Królestwo, a wszystkie narody przybędą do świątyni w Jerozolimie, poznają Bożą sprawiedliwość i nastanie czas powszechnego pokoju i harmonii. To właśnie zasadniczy wątek. Stara Jerozolima oczyszczona przez sąd, która staje się nową Jerozolimą.
Ten motyw raz po raz będzie się przewijał przez całą księgę, uzupełniany o coraz to nowe szczegóły. Sednem tej części jest wielka wizja Izajasza o Bogu zasiadającym na swoim tronie w świątyni. Otaczają go niebiańskie istoty wołające, że Bóg jest święty, święty, święty. I nagle Izajasz uświadamia sobie, jak bardzo lud Izraela i on sam jest nieczysty. Jest przekonany, że zmiażdży go Boża świętość, ale tak się nie dzieje. Boża świętość w formie płonącego węgielka dotyka go ogniem, ale go nie unicestwia. Zamiast tego oczyszcza go z grzechu. Izajasz rozważa to niezwykłe doświadczenie, a Bóg daje mu bardzo trudne zadanie do wykonania. Ma głosić zbliżający się sąd. Ale ponieważ Izrael dotarł do punktu, z którego nie ma powrotu, ostrzeżenia Izajasza będą miały paradoksalny wpływ na ludzi, umacniając ich w zatwardziałości. Izajasz ma jednak ufać Bożemu planowi. Izrael zostanie ścięty jak drzewo i pozostawiony jak pień na polu. Sam pień zostanie spalony, ale Bóg zapowiada, że po tym wszystkim ten dymiący pień stanie się świętym nasieniem, które przetrwa na przyszłość. To niewielka iskierka nadziei, ale kto lub co stanie się tym świętym nasieniem? Odpowiedź znajdziemy w dalszej części tego fragmentu. Izajasz staje przed Achazem, potomkiem Dawida, królem Izraela i zapowiada jego upadek. Bóg mówi, że najpierw wielkie imperium asyryjskie zetnie Izrael jak drzewo i zniszczy ziemię, ale istnieje iskierka nadziei. Dzięki obietnicy, jaką Bóg złożył Dawidowi, po okresie zniszczenia pośle on nowego króla imieniem Emmanuel, co oznacza Bóg z nami. Jego królestwo przyniesie Bożemu ludowi wolność od okrutnych i gnębiących go mocarstw. Izajasz opisuje tego nadchodzącego króla jako niewielką odrośl, która wyrośnie ze starego pnia rodu Dawida. To właśnie ten król jest świętym nasieniem z 6 rozdziału. Ten król zostanie umocniony przez Ducha Bożego, by panować w Nowej Jerozolimie i zapewnić ubogim sprawiedliwość. Wszystkie narody będą zwracać się do tego króla Mesjasza po wskazówki. Jego królestwo przemieni całe stworzenie, przynosząc pokój. I tak oto skończyliśmy przegląd rozdziałów od 1 do 12 i mamy całkiem dobre pojęcie na temat przesłania Izajasza o sądzie i o nadziei. Kiedy jednak ma to wszystko nastąpić? Izajasz ujrzał narodziny innego mocarstwa po Asyrii. Babilon również miał zaatakować Jerozolimę i ją zniszczyć. To prowadzi nas do kolejnych części tej księgi. Najpierw mamy więc zbiór wierszy ukazujących Boży sąd i nadzieję dla narodów. Przede wszystkim dowiadujemy się o upadku Babilonu i państw sąsiadujących z Izraelem.
Izajasz zobaczył, że światową potęgę Asyrii zastąpi któregoś dnia Imperium Babilońskie, czyli lud jeszcze bardziej wyniosły i pałający jeszcze większą żądzą zniszczenia. Władcy Babilonu wynosili się ponad wszelkie bóstwa, więc Bóg obiecał, że doprowadzi do upadku Babilonu, ale na tym nie koniec. Izajasz wymienia listę państw sąsiadujących z Izraelem, oskarżając je o taką samą pychę i niesprawiedliwość i zapowiadając ich ostateczny kres. Pamiętajmy, że według Izajasza Boży Sąd nie jest ostatnim słowem kierowanym do Izraela i innych narodów. To prowadzi do kolejnej części, w której znajdują się wiersze opowiadające historię dwóch miast. Jedno to miasto wyniosłe, które postawiło siebie ponad Bogiem i popadło w korupcję i niesprawiedliwość. To archetyp zbuntowanej ludzkości. Opisane jest językiem zaczerpniętym z wcześniejszych wizji Izajasza, ukazujących łącznie Jerozolimę, Asyrię i Babilon. Przeznaczeniem tego miasta jest zagłada, a któregoś dnia zastąpi je Nowa Jerozolima, gdzie Bóg będzie królem panującym nad odkupioną ludzkością złożoną ze wszystkich narodów. Nie będzie tam już śmierci ani cierpienia. Te rozdziały to punkt kulminacyjny proroctwa Izajasza. Widzimy tu wydarzenia wykraczające daleko poza jego czasy. To przesłanie dla każdego, kto czeka, by Bóg zaprowadził swoją sprawiedliwość w królestwach pełnych gwałtu i przemocy, by ustanowił swoje królestwo sprawiedliwości, pokoju i uzdrawiającej miłości. Kolejny fragment ponownie skupia się na powstaniu i upadku Jerozolimy. Najpierw mamy całą sekwencję wierszy, w których Izajasz oskarża przywódców Jerozolimy o to, że zwrócili się do Egiptu po militarną ochronę przed Asyrią. Izajasz wie, że to obróci się przeciwko nim. Twierdzi, że tylko zawierzenie Bogu i pokuta mogą teraz ocalić Izrael. Ilustracją tego jest opowieść o wywyższeniu Hiskiasza, który był królem w Jerozolimie. Zgodnie z przepowiednią Izajasza nadciągnęły wojska asyryjskie i próbowały zaatakować miasto. Hiskiasz uniża się przed Bogiem, modli się do niego o ratunek i w ciągu jednej nocy miasto zostaje cudownie ocalone. Ale natychmiast po tym wzlocie Hiskiasza następuje jego upadek. Podejmuje posłów z Babilonu i starając się zrobić na nich wrażenie, pokazuje im całą zawartość skarbca, świątyni i jerozolimskich pałaców. To wyraźna próba zawarcia kolejnego militarnego przymierza, mającego zapewnić ochronę. Kiedy Izajasz się o tym dowiaduje, krytykuje Hiskiasza za jego głupotę. Zapowiada, że babiloński sojusznik któregoś dnia ich zdradzi i powróci do Jerozolimy jako wróg, by podbić miasto. I z drugiej Księgi Królewskiej, rozdziały 24 i 25, wiemy, że Izajasz miał słuszność. Ponad 100 lat później Babilon zwrócił się przeciwko Jerozolimie, zniszczył miasto wraz ze świątynią i uprowadził Izraelitów na wygnanie.
Tak więc wszystkie ostrzeżenia Izajasza o nadchodzącym Bożym Sądzie zawarte w rozdziałach od 1 do 39 prowadziły do tego właśnie momentu. Okazało się, że jest on prawdziwym prorokiem, gdyż spełniło się wszystko, co zapowiedział. Pamiętajmy jednak, że celem Bożego Sądu było oczyszczenie Jerozolimy, pojawienie się świętego nasienia i ustanowienie Królestwa Bożego nad wszystkimi narodami. Kolejna część księgi ukazuje tę właśnie nadzieję. Ale póki co o tym właśnie mówiły rozdziały od 1 do 39 Księgi Izajasza.